Siema, siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj będzie Battlefieldzik, piąteczka. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Ja nie przedłużam, widzowie, i teraz objaśniam wam, co jest 5. Otóż witamy w postprodukcji, bo Battlefieldzik piąteczka była na live'ie, więc widzowie, robię z tego odcineczek dla tych, którzy tego nie widzieli, żeby zobaczyli, nie? Więc widzowie, zostawcie komentarz dla zasięgu. Więc przypnę każdemu bez wyjątku serduszko, nie? Dobra, ja już nie przedłużam, lecimy! A, nie chcę takiej strzelby, dobra. Idę z tym, co mam, tylko że amunicja jest potrzebna. Pójdę może tu na górę. Niby 400 metrów tam trzeba iść, ale ja sprawdzę, czy tu nie ma amunicji. Bo bez amunicji będzie wielka chu... A i co? Ja mogłem iść tutaj i z tego napierdalać. Jaki ja tu punkt widokowy mam. Jestem debilem. O. Dobra, to zostaje. Okej, już mi się podoba. Bierz amunicję. Więcej amu, okej. I biegniemy tam. Do wioski. W sumie AWP by mogła być, ale no. Ta broń też jest zajebista. To pod dwójką. Mógłbym iść drogą, ale tam mogą często patrole jechać, więc logicznie mówiąc przepłyniemy sobie przez rzeczkę. Przepłyniemy, chyba przejdziemy, bo ta rzeczka jest płytsza ode mnie. <laughs> Kurwa, miałem na myśli, że płytsza niż wszystkie rzeki, no. Dobra. Zniszcz obiekty nasłuchowe.
That's the radar stations.
Dobra, to trzeba stacje radiowe zniszczyć.
Jesteśmy w chacie. Nikogo aktualnie nie widzę. Wejdę tutaj może wyżej. Tam jest druga. Dziwne, że tu nikogo nie ma. Dziwne, że tak pusto jest w tym miejscu. Nikt tego nie patroluje, nic. Wejść tam, czy iść tam? Dobra, wejdę na górę. Tylko spróbuję wejść tędy. Wiem, że dasz radę, wiem, że dasz radę. Dasz radę. Wespniemy się, wespniemy się, dobra? O, tam jeszcze ma atak tej padaczki. Wejdę sobie na dach, a oni są tam. O, nie, uda mi się ten parkour zrobić. No, mówiłem. O, wchodź do chaty. Zamykaj drzwi. Wchodź na górę. Jesteśmy bezpieczni. Et. Co, śmieciu? Tu jesteś! O kurwa, dobra. Alarm włączyli na mnie. Śmiecie alarm włączyły. Nie mam amunicji. Powiem szczerze, że lekko wystrzelałem się za mu.
A! Fajne drzwi! Specjalnie po to, żeby spaść i kark skręcić, nie? O, zajebiste drzwi. Tam jest ktoś, dobra. Ale ja tu wejdę. Zniszczę. Teraz wyjeb w powietrze, proszę cię.
It's just I can believe the arse in this building.
Bomba uzbrojona. A w sumie popatrzymy się na bum bum. No i były fajerwerki. O. Ci tam alarm se włączyli, bo usłyszeli, że było bum bum. Więc powiedzieli: no, trzeba alarm włączyć, bo coś było słychać. O kurwa! Skąd? Dobra. Biegnę tędy. Tu nic aktualnie. Skąd? Tam, stamtąd śmieć napierdala we mnie. Dobra, robię obiegówę wokół tej skały. Dobra. Na pełnej będę tu wjeżdżał. Pupu! O kurwa, jednak nie! Wycofuj się! A! A! Nie mów, że tamto bum bum od nowa też będę musiał robić, czy już będę mógł od tego zacząć? <laughs> Obydwa bum bum.
Just one more now.
Obydwa bum bum. Obydwa bum bum. Zajebiście, dobra, to idę pierw to robić, bo wiem, że tamto z tyłu jest łatwiejsze do zrobienia. Może w tej chatce będę ich nawalał tam. A tutaj jest trudniej, bo otwarty teren.
Need to shut down those radar stations.
A może zrobię tak, podejdę tu, nie? I obrzucę to wszystko najdami. Dobry pomysł. Puu! Puu! Śmiecie! Puu! Nikt zniża! Aha! To tu tak mało ich było? No dobra.
That ought to do it.
To ja niepotrzebnie się pośpieszyłem. Tak naprawdę. Bum bum! Chłopy do mnie tam strzelają, ale ja sobie robię obiegówę i wchodzę tak samo jak wchodziłem wtedy. Wy se alarm tam włączajcie, mnie już tu nie ma. Czyli ja wchodziłem tutaj i tu. Dobra, wiem którędy już. No to wbijamy. Dobrze w sumie, że tam alarm jest. To wszyscy tam będą jechać, a nie tu. Lecz się, szybko. Dobra, zajebiście. Teraz skakuj na górę. I lecimy tędy. Nie, tylko nie spadaj, nie spadaj, proszę cię. Przecież już to robiłeś dzisiaj. No, robiłeś to dzisiaj. Tu nikogo nie ma.
Dobra, wbiegam tu. Teraz. Mamy to! Nie gadaj! Nie gadaj! Mam to! Wezmę to ammo. O, tu jest to, dobra, jebać. Chowam się tu. Mamy to! Tak! Mamy! Dobra, to teraz do Masona trzeba jechać. Czy Masona, czy Masona, jakoś tak, no. Ale... Przesiądź się. Tędy miałeś jechać. Skok wiary! O! Żyję! A fajne drzewo, że przejechałem przez nie. Mason, jestem tu. Cześć, śmieciu. Dobra. Prawie bym się wyjebał, a oni tak blisko Masona byli. To czyli co? Nie, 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 nie gadaj, że go zabili, proszę. Nie, żyje. Aha.
There's some serious damage down there.
Oh, yeah?
Yeah, look, I got bandages and stuff.
That's good, son. That's really good.
I'm taking care of you, all right? It's all gonna be fine. I even radioed a boat to come and get us.
You did what?
I radioed a boat.
No. No, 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 no. Oh, Jesus Christ. You have just told every cunt with an iron cross exactly where we are.
O kurwa. Jebany debil. Ze mnie.
Oh, I fucked up.
Yeah, you fucked up. You're useless.
I fucking know that, don't I? I didn't roll those banks by myself, all right?
Yeah, well, no surprise there.
I did it with me dad. He said I was useless just like you, and he fucked off and let me take the fall for it.
No, listen to me, you're not...
You're not useless. Why do you think that I recruited you for in the first fucking place?
No idea.
Because you're a trier. Like them banks you try to rob. Even though you fucked up, you kept trying.
And what good's that now? They're not coming for us, are they?
This is war, son. We fight one battle and then we fight another one until it's done. What you gonna do?
Dobrze mówi.
Feel sorry for yourself and just fucking lay down and die? Or are you Billy Bridger, a trier?
Yeah, I suppose.
I can't hear you!
Yes! I am! Oh, Billy fucking Bridger!
Good boy, that's what I want to hear. Right, how about you join your old mate and we go and kill a load of sauerkraut munchers?
Yes, please.
Dzięki widzowie za to, że byliście, grał z wami SoWaNoS, no i nie zapomnijcie dać tego komentarza, łapki w górę i subika, nie? No to...